Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie oto zadanie. Znajdź te wartości współczynnika b, dla których wielomian w od x to się równa x do trzeciej plus bx kwadrat plus x ma trzy różne nieujemne pierwiastki. Więc po pierwsze zapiszemy sobie ten wielomian w od x w postaci takiej już trochę iloczynowej, mianowicie wyłączymy sobie x przed nawias i wtedy w nawiasie nam zostanie takie wyrażenie jak x kwadrat plus bx plus 1, prawda? No i teraz jakbyśmy w od x przyrównali do zera, no to tutaj już widzimy, że pierwsza możliwość jest taka, żeby x równał się 0, czyli już mamy pierwszy pierwiastek tego wielomianu, to jest mianowicie x1 równa się 0. No tak jak ma mieć ten wielomian w trzy różne pierwiastki, no to w takim razie tutaj ten trójmian kwadratowy w nawiasie musi mieć dwa nieujemne pierwiastki, ale zauważ, że te pierwiastki wszystkie mają być różne, trzy różne, czyli tamte dwa muszą być różne od zera. No to jak mają być nieujemne, ale różne od zera, no to muszą być jednak dodatnie. No to możemy sobie zanotować, że ten trójmian kwadratowy musi mieć dwa dodatnie pierwiastki. No i teraz będziemy się zastanawiali, jakie tutaj trzeba nałożyć warunki, żeby tak się zdarzyło. Po pierwsze musi mieć dwa różne pierwiastki, czyli oczywiście musi mieć deltę większą od zera. Ta delta to będzie b kwadrat odjąć 4 razy 1 razy 1. To musi być większe od zera. Rozkładamy tutaj sobie na czynniki z wzoru skróconego mnożenia. No i widzimy, że oczywiście te nawiasy się zerują tak. Pierwszy nawias w dwójce, drugi nawias w minus dwójce. No i już możemy naszkicować sobie parabolkę, która będzie wykresem tego wyrażenia. Więc ramiona jej będą skierowane do góry. Tutaj sobie umieszczam pierwiastki. Interesuje mnie, żeby to wyrażenie przyjmowało wartości dodatnie, wobec tego tutaj rzutuję te fragmenty paraboli, które są nad osią, na oś B. No i odczytuję z osi B rozwiązanie tej nierówności. Więc mogę napisać, że b należy do przedziału od minus nieskończoności do minus dwójki otwartego w sumie z przedziałem od dwójki do plus nieskończoności, również otwartym. Tutaj już mamy zagwarantowane istnienie dwóch różnych pierwiastków. Teraz chodzi o to, żeby one były dodatnie, czyli na przykład ich iloczyn musi być dodatni, gdyż muszą być tego samego znaku. Iloczyn to będzie c nad a z wzorów Vieta, czyli 1 nad 1, a więc po prostu 1. No i otrzymujemy taką nierówność tożsamościową, prawda? 1 jest większe od zera. Każde b taką nierówność spełnia, czyli tu po prostu sobie napiszemy b należy do rzeczywistych. No a trzeci warunek będzie taki, żeby suma tych pierwiastków była dodatnia, no żebyśmy nie otrzymali dwóch pierwiastków ujemnych, bo ich iloczyn też będzie wtedy dodatni. Suma to będzie minus b nad a, czyli minus b nad 1, a więc minus b musi być większe od zera, czyli b musi być jednak ujemne.
No i zapiszemy sobie to przedziałem od minus nieskończoności do zera. No i teraz jak weźmiemy te tutaj na czarno napisane warunki i ich część wspólną, no to się okaże, że b musi być liczbą ujemną. No więc tutaj wybieramy tylko pierwszy przedział, więc damy taką odpowiedź, że warunki zadania są spełnione wtedy, gdy b jest z przedziału od minus nieskończoności do minus dwójki. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania kolejnych filmów.